Najważniejsze zmiany w przepisach dotyczących podróży zagranicznych, które weszły w życie 1 marca 2013 roku, to podniesienie stawek diet i limitów hotelowych w podróżach do poszczególnych krajów, rozwianie wątpliwości dotyczących rozliczenia podróży służbowej, w której było więcej niż jedno państwo docelowe, dopuszczenie do odbywania zagranicznych podróży służbowych motorem, a nawet motorowerem, zmniejszenie ryczałtu na dojazd z dworca, portu lotniczego lub portu morskiego, gdy pracownik płaci za dojazd tylko w jedną stronę, oraz zmiana waluty diet i limitów hotelowych w wielu krajach z dolara na euro. Dotyczy to przede wszystkim państw dalekowschodnich, takich jak Chiny, za wyjątkiem Hongkongu, Indie, Bangladesz, Indonezja, Malezja, Afganistan i Pakistan. Dotyczy to także krajów bliskowschodnich, Arabii Saudyjskiej, Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Izraela i Jordanii. Dotyczy to także naszych najbliższych sąsiadów, a więc Rosji, Białorusi i Ukrainy, a także państw kaukaskich. Zmiana w drugą stronę to zmiana waluty rozliczeniowej z euro na dolara. Dotyczy tylko jednego kraju, Turcji.